A po jakim czasie można wzmocnić kanał wypełniony biodentyną wkładem z włókna szklanego?
Jeśli chodzi o biodentynę, to wstępny czas wiązania tego materiału, jak Państwo wiecie, to zaledwie 8 minut, ale nie radzę nikomu po 8 minutach cementować tam wkładu z włókna szklanego. Biorąc pod uwagę wielkość cząsteczek, z jakich zbudowana jest biodentyna, to pełne wiązanie biodentyny będziecie mieli po miesiącu. Pełne, takie do końca. Natomiast już po jednej, dwóch dobach, jeśli będziecie usuwać część biodentyny z kanału korzeniowego i wklejać tam wkład, to na pewno ten wkład uda Wam się tam wkleić. Ale ja bym proponował po tym miesiącu.
Super. Kolejne pytanie. Czy ktokolwiek w Polsce wykonuje regenerację opartą na komórkach z hodowli w RET w zębach stałych niedojrzałych?
Nie mam takiej wiedzy.
Bardzo dobrze, to idziemy dalej. <laughs> Jakiej gąbki kolagenowej używasz do RET? Czy możesz polecić konkretny preparat, na przykład Parasorb czy Spongostan, czyli gąbka żelatynowa może być stosowana w RET lub apical plug?
Ja nigdy, znaczy gąbka żelatynowa może być stosowana, jest gąbką też resorbowalną. Te gąbki mają jeden cel, mają za zadanie pomóc nam dobrze skondensować materiał, tak żebyśmy go nie przepchnęli za tkanki albo żebyśmy go nie przepchnęli do skrzepu. Ja natomiast używam jednej gąbki, używam hemokolagenu, dlatego że hemokolagen ma strukturę filcu.